Właśnie skończyło się spotkanie z Tomkiem Samojlikiem i przed częścią autografową udało mi się go złapać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wrażenie na Pyrkonie po swoim spotkaniu autorskim?
Bardzo, bardzo miłe wrażenie, niesamowita impreza i liczba ludzi zakręconych na tym samym punkcie co ja jest imponująca.
Czy to jest twoje pierwsze zderzenie z tym festiwalem?
Tak, nigdy jeszcze tutaj nie byłem. To fantastyczna okazja w tak już w sile wieku, w dojrzałym wieku, wreszcie przybyłem na legendarny Pyrkon, no i widzę, że to był błąd, że wcześniej tu nie przyjechałem.
Wiele słuchaczy orientuje się, że tworzysz komiksy. Ja miałem przyjemność niejednokrotnie na antenie Radia Afera recenzować i zawsze rozpoczynałem swoje wypowiedzi od stwierdzenia, że jesteś polskim Waltem Disneyem. Jak by się odniósł do tego stwierdzenia?
Takim małym Waltkiem Disneykiem bez wąsika i zaplecza finansowego, to i owszem, bo pewnie szmergla mam porównywalnego ze słynnym Disneyem, jeśli chodzi o to, jak ta praca mnie wciąga. Nie potrafię przestać, cały czas wymyślam jakieś nowe komiksy, to może jest ten wątek, który łączy mnie ze słynnym Disneyem.
To znaczy, ja bym doszukiwał się trochę innych podobieństw. Nie chodzi tu o kwestię, że często twoi bohaterowie to są zwierzątka, ale o fakt, że twoje komiksy to są rozbudowane edukacyjne historie, które mogą czytać praktycznie wszyscy. Tak jakby ekranizować twoje komiksy, to byłby film rodzinny, na który by całe rodziny z najmłodszymi, trochę starszymi mogli spędzić niedzielne popołudnie.
Bardzo mi miło to słyszeć, bo dokładnie taki cel przyświeca mojej pracy. Tak właśnie chciałbym, żeby moje komiksy były odbierane, takie robię, żeby miały kilka warstw, przynajmniej takie podstawowe, warstwę dla małego dziecka, warstwę dla troszeczkę bardziej dojrzałego, wyrobionego, ale dziecięcego czytelnika i warstwę dla dorosłego, który musi to dziecku czytać albo z nim przeglądać przynajmniej te strony, tak żeby ten dorosły też nie zgrzytał zębami ze złości, że nowego Samojlika musi w domu czytać.
Czy masz może odzew, dokąd sięga twoja twórczość? Bo okej, rynek komiksowy, czytelnicy komiksowi jak najbardziej pochłaniają twoje dzieła, ale czy właśnie dochodzą do ciebie informacje, że ten komiks jest gdzieś wykorzystywany albo czytany przez kogoś spoza środowiska komiksowego?
Dostaję co jakiś czas bardzo sympatyczne e-maile od rodziców, od mam, tatusiów, którzy ten komiks albo przez przypadek dostali jako nagrodę w jakimś konkursie, powiedzmy, czasami tak się zdarza, i piszą mi, że jest świetnie, że się nie spodziewali, że komiksy do tej pory utożsamiali z czymś zupełnie innym, a wciągnęły się w to ich dzieci i oni sami. I to są bardzo sympatyczne sygnały. Nie słyszałem jeszcze, żeby komiksy były wykorzystywane jako narzędzie edukacyjne, ale nie obraziłbym się, bo to też jest jeden z tych celów. Zrobić ciekawą opowieść, która jednocześnie ma duży ładunek edukacji. Temu służą przypisy na końcu każdego komiksu, ale proszę nie mylić z takimi przepisami naukowymi, które są dosyć nudne i usypiają. To są przepisy komiksowe, wesołe, z obrazkami, a po prostu zawierające troszeczkę więcej informacji.
Takie ciekawostki dla najmłodszych, które w zasadzie dla tych najmłodszych są na wagę złota.
Otóż to, taka potężna piguła ciekawostek, powiedziałbym, w każdym tomie, czy Ryjówek, czy w Ostatnim Żubrze, czy w Bartniku Ignacie, na konkretny temat danego gatunku, czy miejsca, którego tyczy akcja, ale właśnie w takiej formie, żeby to nie zanudziło, a rozbudziło tylko ciekawość, żeby sięgnąć po więcej.
Jak długo zajmuje ci stworzenie takiego jednego albumu?
To około roku. To od takiego pierwotnego pomysłu do momentu wysłania komiksu do druku mija okrągły rok, czasami dłużej. To jeszcze w zależności od tego, jak bardzo zaangażowany jestem w inne prace po godzinach, powiedzmy, bo nie zapominajmy, że ja mam normalną, zdroworozsądkową pracę, jestem poważnym naukowcem, pracuję w Instytucie Biologii Ssaków Polskiej Akademii Nauk, gdzie badam historię przyrodniczą Puszczy Białowieskiej. I to zajmuje mnie za dnia, natomiast wieczorami przemieniam się, jak to superbohaterowie mają w zwyczaju, w zupełnie inną postać komiksiarza. Także to wszystko jest system naczyń połączonych i no, oczywiście niektórym komiksy zajmują dużo mniej czasu i pewnie ja też byłbym w stanie, siedząc non-stop nad jednym albumem, zrobić go w 3 miesiące.
Nad czym teraz pracujesz?
W tej chwili ukończyłem szczęśliwie pracę nad trzecim tomem Przygód Ryjówek. Nazywa się Powrót Rzęsorka i właśnie się drukuje. W zasadzie miał się wydrukować na Pyrkon, ale przez to, że wymyśliłem dosyć skomplikowany w druku dodatek do tego komiksu, czyli dużą rozkładaną mapę świata ryjówek, drukarnia się nie wyrobiła, ale już wkrótce premiera. Natomiast teraz mam na tapecie zupełnie innego bohatera, zupełnie inny komiks i inne klimaty, natomiast sama idea pozostaje taka sama. Komiks, który ma bawić i edukować zarazem. Nie chcę za dużo zdradzać, bo wiem z doświadczenia, że jak za dużo naopowiadam o jakimś nowym projekcie, to potem zaczynają się niespodziewane schody i cała rzecz niestety traci tempo. Powiem tylko, że będą nietoperze.
Dziękuję serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję uprzejmie.
Moim rozmówcą był Tomasz Samojlik.